W tym odcinku odwiedzimy pewien zajazd przy trasie. Budynek ten został opuszczony najprawdopodobniej niespełna rok temu. Na miejscu znajdowała się restauracja oraz pokoje wraz z łazienkami mogące pomieścić około 14 osób. Miejsce to pozytywnie nas zaskoczyło swoim stanem, chociaż po przyjrzeniu się bliżej widać, że niektóre rzeczy już zostały stąd wyniesione. Pokoje mieszczą się na poddaszu, które zdobi ciemna boazeria i inne drewniane wykończenia. Zatem przejdźmy do eksploracji i zacznijmy od początku. Powiem szczerze, to mnie trochę tak...
No.
Kurna, no jak można samochód zostawić?
Ja pierdzielę, nie wierzę. Kurde.
No ale tak patrząc...
Nie jest w złym stanie auto przecież.
No tak, no kurna i skóra, zauważ na to.
Skóra i pewnie wyposażenie też jest niezłe. Ale o co tu biega?
Do nawigacji... A nie, no nie ma.
No nie ma. Ale kurde, no nie no. Mitsubishi Outlander, powiem ci.
Ale zobacz, że są jeszcze ten...
Tarcze?
Nie, te nakrętki, Czy co tu alusy były?
A. Aha. Może dlatego zabrali, bo wiesz, ale felgi są trochę droższe niż zwykłe.
No.
Zobacz. Masz agregat prądotwórczy, mikrofala, dwie lodówki, pralka, ty. To jest ten automat do gier.
Automat do gier. To co?
Aha.
Partyjka w <laughs> to?
Tak. Nie no, powiem ci, że
Muszę zaraz wyciągnąć latarkę, ale jeżeli on jest kompletny, to moglibyśmy go włączyć. Tak po prostu.
wiesz co? Ja bardziej się ciekawię, skoro tutaj, gdzie jest łatwy dostęp, takie rzeczy zostały, to co dopiero w środku jest.
No. No bo agregat, no to...
To mnie ciekawi.
Skoro znikały większe egzemplarze, to myślę, że taki nie powinien stanowić problemu. No ale chyba w baku...
Wiesz co? Aha.
Ty.
Ty. Zobacz, prawie pełen.
Nie, to jest aż dziwne.
Masakra, ty. O co tutaj chodzi?
To co, odpalamy ośrodek? <laughs>
Nie wiem. Dobra.
Nie mam pojęcia, o co tu chodzi.
Słuchaj, chodźmy do środka, bo jestem już ciekaw, co tam nas czeka. Oj, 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 już widzę, jak tutaj weszli.
No, na pewno ten.
Słuchajcie, to od razu jesteśmy w kuchni. Zwróć uwagę, że jest tutaj od razu zmywarka.
No. Czyli co? Zobaczyliśmy urbex od kuchni w takim razie. <laughs>
<laughs> Dosłownie. Dosłownie, wystarczy spojrzeć na ten. Na wyposażenie.
Kurczę. Jest tego sporo, powiem ci.
No teraz to zmywaj naczynia, bo <laughs> skoro jesteś na zmywaku.
Ale zmywarka na wstępie. Collezione Italiana.
To było ważne do zeszłego roku.
A to
Do czerwca 2019. Ale tutaj, no w sumie też w miarę wyczyszczone. Ale tak patrzę na te różne rozlane rzeczy, to myślę, że jakby tu Magda Gessler była, to by trochę miejsc tutaj porzucała garami.
w pełni wyposażonych miejsc rzadko się widzi, co? Ty zobacz, to są te do frytek stanowisko. To robi frytki.
Zgadza się.
No zobacz. Nawet zobacz się, że olej jest.
A, frytko, dobra. <laughs> Okej, ja wiesz co patrzę.
O, jest olej, widzisz?
I to jeszcze taki, myślę, że nie jeden fast food jeszcze by coś <laughs> zrobił na tym.
No, marnować, tak?
<laughs> Ale zobacz, też masz tam patelnię tak na dobrą sprawę.
No co? Tak, jest patelnia, właśnie widzę.
Płytę elektryczną.
Wiesz co, otworzę ją, bo chcę zobaczyć. Wszystko się lepi od tłuszczu, słuchajcie, naprawdę.
No, mówię, że tutaj by Magda rzucała garami.
Magda G, mówisz?
Da.
Ach.
<laughs> Ach, ten...
Wiesz co?
<laughs> Nie wiem, po co to dotykałeś.
To coś nie pasuje tutaj. Ale słuchaj, ten piec tutaj.
Mhm.
Starodawny taki.
Zamrażarka szefowej, <laughs> prywatna. Tyle, że to nie jest zamrażarka, to jest lodówka. Szefowa się pomyliła. <sighs> Doba hotelowa trwa do godziny 10. Do stróża. <laughs> Dzwońmy do stróża. Tak śmierdzi takim zamkniętym ośrodkiem. Ale naprawdę stan jest mega. Ojej, tutaj kibel. <sighs> Nieczysty. Oho, aha, kogo ja tu widzę? Wyjście ewakuacyjne. To powiedz mi, dlaczego wyjście ewakuacyjne jest zamknięte? Czy to jest w ogóle w porządku? Kolejny pokoik, łazienka. Nie będę tego... O, już kranów nie ma. No tutaj ten pokoik, no to taka typowa jedynka. I w ogóle co tu się dzieje? Ta pościel jest cała... Nie wiem, w jakimś odchodach. Piwnica. To jest chyba ten taki skaner do dowodów, czy coś w tym stylu? I ma znak ostrzegawczy.
Wyłącz światło. Pokaż.
I chyba WI rejestracja.
Jest tak. Filet z kurczaka z grilla 24 zł, polędwica wieprzowa z grilla 30 i golonka po bawarsku 30.
No to bym zjadł.
Nie są to jakieś odległe ceny, tak szczerze mówiąc.
Nie, w miarę aktualne.
Mhm.
Dlatego nad tym się zastanawiam, jak mówiłem, to tam w piwnicy czy gdzieś.
No.
Aha.
Ale podoba mi się ten piecyk. Naprawdę fajny. Jest spory. Zobacz.
Chociaż zupa jest za 6 zł.
Ty, wygląda jak narzędzie zbrodni.
<laughs> Albo obronę.
Ciężkie.
<laughs>
Tak.
A, tu jest zejście jeszcze.
Co ty mówisz?
Dwa zejścia są.
Okej. To ciekawe.
Zobaczmy, czy bateria w kalkulatorze jeszcze działa. W takim razie. <gasps> Działa.
<laughs> Rzeczywiście to jakiś spray. Uniwersalny.
Może takiego radka?
2014 rok.
O, myślałem, że może <laughs>
I to rozglądam się za jakimiś kalendarzami.
numerami, coś w tym stylu.
Następną? Zobacz. Aha.
WF?
Czekaj, czekaj. Ale pani nie idzie w tą stronę, wiecie? Pani idzie w...
Siema.
O, cześć.
Tam?
Wasze auto? Tak. A, dobra.
A, no to spoko, dobra.
A. Dobra, okej.
<laughs> Ja się wyjaśniła.
Właśnie się zastanawialiśmy, kto przyjechał, czy ochrona, czy ktoś inny. Ja myślę, co to jest w środku?
To jest
Czekaj.
Weź, trzymam.
barwnik do drinków.
No to jest pewnie jakiś magiczny płyn.
Można to spróbować?
No to jest ten, no barwnik do drinków, tu masz.
Bolsa. Ciekawe, kiedy data się ważności skończyła.
No.
Dobra.
No to ma 27%, więc.
O!
No, to taki całkiem niezły barwnik. <laughs>
No w sensie, że nie przeterminowuje się.
To nie jest.
No.
Tak patrzę, że tutaj ktoś położył oparł dwa stoły, blat jakiś większy taki. Ale jest faks, słuchajcie, kasa fiskalna i faks.
O, to ja idę.
Numer kasy jest podany.
<laughs> Au.
Słuchaj, nie ma tu żadnych informacji. Zobacz, i właśnie to jest to. Bierzesz paragon, chcesz coś zareklamować za pół roku, a nie ma nic na paragonie.
Ale słuchaj, a to nie da się z tego raportu wydrukować?
Dobra. Ej, słuchaj.
Same, a. O, kopię. No i mamy pewnie
Proszę nie włączać terminala.
linia uszkodzona lub uszkodzona. Ale dobra, kiedy ktoś próbował? Rok temu.
Ty.
Próbował to włączyć.
To rzeczywiście rok temu. To jeszcze rok temu tutaj ktoś coś działało?
To naprawdę, wiesz co, czasem mam wrażenie, że przydałby się Roundup, żeby te krzaki by...
Był prąd?
Nie no, masakra. Nie no, rok.
A czy nie ma faktycznie fizycznie kasy? Bo zobacz, to jest w ogóle zasilacz rozwalony, są jakieś złączki, jakby komputer tutaj był.
Wiesz co, być może był komputer.
No bo, no zobacz, no jest VGA kabelek, nie ma monitora.
Aha. Wiesz co, ja podejrzewam, że zmienił właściciela.
No.
Tak szczerze mówiąc.
I zasilacz.
Poza tym, słuchajcie, są tutaj porzucone stoły i krzesła. Widać, zwinęli imprezę dosyć szybko.
To bardzo fajny obraz, tak na dobrą sprawę. Bo to jest jakiś chyba inny ośrodek. Czy ten ośrodek? Tu jest wejście, kolejne toalety już są zdemontowane krany. A. Dalej się nie da iść. A, to jest kolejna toaleta. Dobra. O, mamy schod na górę. <laughs> W marmurze. Nieźle. O kurna, ale to jest tyle piachu. Całkiem fajne pokoiki. A, to ty.
No, przy lustrze sobie wszyscy samojebki walą, więc ja sobie walę.
Gdzie ty sobie walisz, tak? No spoko.
Pomożesz mi?
<laughs> Nie. Tutaj, kurna, już krany to zarąbane są wszędzie, wiesz? Nie to, żebym chciał sobie zmienić w łazience, ale...
Myślę, że krany to początek.
Jeszcze kable w ścianach. Ale kredensik, niczego sobie.
No właśnie ta porcelana, co to jest?
A tam Ikea. <laughs> Jest VHS, którego nikt nie zabrał.
Było słabe.
Z tego co zauważyłem, jak tutaj śledziłem różne zdjęcia, no to zauważam, że poznikały telewizorki. W każdym pokoju był taki srebrny telewizorek 14-calowy.
Wiesz co, parę sztuk widziałem na wejściu w magazynku.
Tak.
Co panowie robią w moim pokoju?
Proszę, proszę opuścić lokal. Uważaj.
<laughs> Żartowałem. Ty, a może będzie coś tutaj? Nie, nie ma.
Nie.
Wypiłem już.
No właśnie tak domyślałem się. Słuchajcie, no to połączenie łazienki plus pokój mnie rozbawia.
<laughs> A czy, <laughs> wiesz, może jak małżeństwo to jeszcze, bo mogą tam się...
No zobaczmy, 1, 2, no 3, 4.
Ale małżeństwo by nie spało na oddzielnych łóżkach. Dobra, wracając do tematu, jestem aktualnie na piętrze i tutaj ten styl wszędzie mamy dosłownie Błazerie, nie błazerie, no takie drewniane wykończenia. Tutaj też jest całkiem fajny kredens. Trzeba zobaczyć, co się kryje w środku. <laughs> Tyskie. Nawet nie, szczerze mówiąc nie wiedziałem, że to tam będzie. Ale jak widać, że już się robi taki lekki bajzel, bo pościele są już porozwalane. W ogóle one są całe brudne. I myślę, że tutaj chyba grasują jakieś gryzonie, patrząc na ten syf na podłodze. Lustro. Idealne miejsce, żeby sobie strzelić fotkę. Tylko mam wrażenie, że coś się nie mieszczę. O, robimy sobie coś takiego. No. Jest kolejna toaleta. Jak widać, już są zdemontowane krany. Sprawdźmy, czy nasza kamera jest w dobrej pozycji. Myślę, że jest. No niestety, kolejne miejsce, gdzie był telewizor i go nie ma. Jest tutaj odtwarzacz kaset VHS. I tyle. Oho. Fundusz Wyborczy Unii Wolności 95. Nie mam pojęcia, co to jest, szczerze mówiąc. No i schodzimy. Myślę, że to jest dobry moment, żeby zajrzeć do piwnicy. O, w ogóle nie ma gaśnic. Gdzieś tu było zejście do piwnicy i tak staram się je namierzyć. O, jest. <clears throat> Główny wyłącznik prądu. Czy jakby się postarać? Znaczy postarać. Tutaj za dużo nie ma do starania, szczerze mówiąc. To można byłoby to wszystko bujnąć normalnie. Aktualnie zasilanie mamy przełączone na agregat. Co ciekawe.
Więc jeżeli jest przełączona na agregat, to tak na dobrą sprawę odpalenie tego agregatu. O. Mogłoby nam to wszystko włączyć, no ale nie będę ryzykować. Tutaj co my tu mamy? To zaraz tam pójdziemy. No, jakiś śmieszny telewizor. Mam wrażenie, że taki widziałem kiedyś w jednym z ośrodków. Taki właśnie z szybką. Tylko nie wiem, czy to był... Nie, tamten był Elemis. Z innej firmy. Tutaj... To ciekawe, co było. Bo raczej na pewno nie licznik. To jest chyba taka duża mikrofalówka albo inny piecyk. To jest wyjście na zewnątrz. Zamknięte. Toaleta. Tu jest chyba pralnia. Dokładnie. Kurczę, nawet pralka jest. No i tu pewnie, nie wiem, była druga. <laughs> Mała prawcowalnia i mamy też żelazko. Nie no, stan jest naprawdę mega. Gdyby jeszcze tutaj posprzątać, to normalnie mogą ludzie wchodzić. Tam jest chyba otwarte w takim razie. Pełno słoików. Nic, tylko robić przetwory. Jest nawet gdzie je trzymać. Dobra, mam taki pomysł, żeby iść jednak teraz na górę. A myślałem, że to lampki choinkowe. Na górę do recepcji. A, bo tu już byliśmy. Dobra. <clears throat> Pokręcić się tam.
A byliście w piwnicy?
No, byłem w piwnicy, ładnie.
Tak?
Polecam.
No dobra, no to została nam piwnica faktycznie.
Jest kasetka. Dobra. Chodziliśmy tutaj. Chyba tędy nie schodziłem. No właśnie. O! O kurczę. <laughs> To jest ciekawe, bo myślałem, że piwnica jest połączona, a tu okazuje się zupełnie inaczej. To wejście prowadzi do innej części piwnicy. Jest naprawdę fajne, bo tu jest też całkiem nieźle. Jest mała kuchnia. Czy mała, nawet spora, ale patrzcie na kalendarz, jest 2018, czyli tak na początku jeszcze gdzieś, gdzie tutaj chodziłem z Sietrą, to mówiłem, że coś mi się wydaje, że to jednak nie jest aż tak stare. Tutaj są dokumenty, więc pojawią się fragmenty ocenzurowane, ale mogę wam przeczytać, że tutaj teraz co widzę, no to jest z lutego 2011 i jest to chyba jakaś faktura. Kolejna za Orange z 2011. Czyli mówimy, mamy 10 lat. 2010. Może jest tytuł na segregatorze. Tak, 2010, 2012. Szukamy dalej. Znów 2012, 2013. Mamy dokumenty. A 2019 jest na jakimś opakowaniu. No. Plastyka. Klasa szósta. O kurczę. Ciekawe, które to wydanie z którego roku. Wsyp, raczej wsip. Który to jest rok? Nie mam pojęcia. Groszkon 88. <laughs> Podejrzewam, że wtedy, skoro jest taka data na samym podręczniku do plastyki, to możliwe, że i to były okolice, kiedy został wydany. Zwróćcie uwagę na to, że właśnie <laughs> tutaj jest mandat karny. No tutaj też będzie w większości ten obraz zamazany, no niestety. Ale jest to z okolicznego miasta i jest on z roku 2018. Dokładnie, czyli to jest ta sama data, ten sam rok, co na kalendarzu. Kolejny mamy tutaj, <laughs> chybił, trafił, no ale podejrzewam, że nie trafił, sądząc po tym, że ten ośrodek jest opuszczony. No i też mamy rok 2018. Czyli wszystkie są 2018. Dostępna specjalnie zniżka na hotele. No i właśnie tutaj też to jest chyba jakiś taki system, gdzie można wystawić swoją ofertę hotelową. Nie wiem, nie wchodziłem na to. No tutaj widzimy też właśnie w stopce, że jest 2018, czyli końcówka 2018, więc dużo razy będzie powiedziane, więc no cóż, no stosunkowo niedawno ktoś to porzucił. O cholera. No tego jeszcze mi się nie udało znaleźć. Teraz jest ten obraz <laughs> po raz setny zamazany i będzie dużo zamazany. Jest to karta kredytowa, no już nieważna, bo była ważna do 2019 roku. Ale jest tutaj, ja pierdzielę, jest tu zdecydowanie gorzej, ponieważ właśnie znalazłem dowód osobisty, kolejną kartę, kolejną kartę, kolejną kartę, kolejną, jakąś wizytówkę. I tu są klucze. Ciekawe, czy to jest od jakiegoś sejfu, czy kłódki. No ten dowód już jest nieważny, no ale... Ach. Tuż dalej nie będę czytał, co tam było napisane, ponieważ można byłoby łatwo wyhaczyć lokalizację. Jest tu, powiem szczerze, ciekawie. Tego się nie spodziewałem, że po prostu te dokumenty będą sobie tak leżeć, a szczególnie, że tuż dowód osobisty to grubo. Znów nie ma telewizora, jest tylko tuner satelitarny. <laughs> Jestem ciekaw, czy udało nam się go włączyć. I to jest, myślę, dobry sposób na tutaj GoUrbexowy motyw. Ale to zaraz sobie sprawdzimy. Także słuchajcie, jestem właśnie w opuszczonym miejscu. To jest taki opuszczony zajazd. No co prawda nie ma prądu, ale ja na ten prąd znalazłem sposób. Patrzcie na to. Tu jest dekoder satelitarny, tu jest, no wiadomo, telewizor i lecimy po kanałach. I coś nam się wczytuje. Ten chyba nie zadziała, ale bierzemy kolejny. To dał, jest, nawet się nie tnie. Co prawda nie wiem, czy to jest satelity Astra, czy Hotbird, na którą to jest ustawione, bo aż taki sprytny nie jestem. Nie mam pilota do tunera, ale jak widzimy, działa bez zarzutu. Więc satelita na Urbexie, tego jeszcze nie było na żadnym kanale. <laughs> Ja tylko znajdę wyjście z tego miejsca.
Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Nie zapomnij również o subskrypcji i dzwoneczku. Do zobaczenia, cześć!